Amerykańska motoryzacja fascynowała mnie od samego początku. O samochodzie się wtedy marzyło, to były lata 70.
Mhm. Siemanko moi mili, dzisiaj specjalnie dla Was przyjechaliśmy do Zgierza, aby spotkać się z Andrzejem. Cześć Andrzej.
Uszanowanie.
Właścicielem tego pięknego Forda Fiesty. Ford Fiesta, silnik?
1.1. Taka, tam było dużo wersji, teraz akurat ma 55 koni, bo to była wersja na Szwecję. Nawet ma podgrzewany fotel i miała nawet spryskiwacze reflektorów, bo Szwecja.
Bo Szwecja, tak? No i słuchajcie, zaczęliśmy, tak jak w poprzednim odcinku ustaliliśmy, od tych najmniejszych aut, bo możecie sobie wrócić do poprzedniego odcinka z Andrzejem, gdzie pokazujemy jego kolekcję. I w zasadzie samochody, które są dwa razy większe od tego, z 4 razy mocniejsze.
I zajmują dwa razy mniej miejsca w garażu, można mieć ich więcej.
Więcej, tak? Uważasz?
Można mieć więcej tych małych.
<laughs> Okej, dobra. Tych małych, no właśnie.
Tych małych oczywiście.
Tych małych. Także w poprzednim odcinku widzieliście Hondę Civic drugiej generacji, która też jest fajnie przystosowana do rajdów i do wyścigów samochodowych.
Historycznych.
Historycznych, tak. Wiadomo, no to starsze auta muszą być historyczne. Dobra, to skąd w ogóle miłość u Ciebie do samochodów, do Forda czy nie Forda, bo tam masz przegląd Mercedes, Ford, Mercedes, Corvetta, Ford znowu.
Nie wiem, matki się pytałem, ojca nie zdążyłem, bo dość szybko odszedł, ale ta miłość nie wiem po kim została, bo, że tak powiem, ja pamiętam, jak ja musiałem sprzedać magnetofon, żeby iść na prawo jazdy, żeby sobie pojeździć. O samochodzie się wtedy marzyło, to były lata 70.
Mhm.
No ale jak się człowiek już te prawo jazdy miał, pozbyłem się magnetofonu, ale miałem prawo jazdy, no to człowiek dążył do samochodu. No wtedy te samochody były nieosiągalne, no i tak powoli, powoli, a sam amerykańska motoryzacja fascynowała mnie od samego początku.
Aha.
Dlatego u mnie jest i Corvetta, i Ford, i no jest tego, jest tam parę sztuk, Chevrolet. Coś takiego, żeby było w miarę dostępne części. Na przykład jeśli chodzi o Forda, to kiedyś tych Fordów <laughs> jeździło bardzo dużo. I tak szczerze mówiąc, ten samochód nie zwróciłby w ogóle mojej uwagi, bo Fiesty jak maluchy, powiedzmy, tego było.
Było, tak, tak.
Tego było, jest do dzisiaj, no nie, to nie wzbudza żadnej sensacji. Ale akurat ona ujęła mnie tym takim show, że ktoś miał taki pomysł na ten samochód, a przede wszystkim jak jeszcze pojechałem, obejrzałem, że to jest samochód w oryginale, że Fiesta, która nie ma rdzy, oryginalny lakier, to jest E5 Ceramic Blue, tak, Ceramic Blue, jest to oryginalny lakier i przejechane miała 94 czy 5 tysięcy, też oryginalne, bo ze Szwecji można było łatwo sprawdzić.
Mhm. To o tym mówimy, górnym. Mhm.
Ją kupił dealer niemiecki, wyszykował tak jak widać i ona robiła mu za takie auto show.
Później zmieniła mu się koncepcja, zrobił sobie inne auto w podobnych barwach i to była do sprzedania.
Wiesz co, ja nie wiem, czy jak do Niemiec ona trafiła, to nie wiem, czy się zmieniła koncepcja. Moim zdaniem tam był inny problem, bo w Niemczech, słuchajcie, jest kwestia tego typu, że każdą zmianę w konstrukcji auta, czyli te wszystkie rzeczy musisz mieć atestowane i wbite w brief. I myślę, że tutaj był taki problem, bo zaraz wam pokażemy, ale to jest wykonane z metalu i nie sądzę, żeby ktoś to atestował.
Masz tutaj bardzo dużo racji, dlatego ja za nią nie zapłaciłem Bóg wie jakie pieniądze, tylko zapłaciłem bardzo, że tak powiem, no jak na te realia przyzwoite, ponieważ jest tak dokładnie jest jak mówisz. W Niemczech ona by nie została zarejestrowana.
No dobra, a teraz pytanie klucz, bo ze mnie się śmieją, bo wiesz, że ja mam trochę Opli i kto kupuje Opla, ten ma hopla.
Tak. Też miałem Opla.
Też miałeś Ople?
I nie uważam, żebym miał Opla.
Okej. A wiesz, na Forda też mówią takie rzeczy, ja nie obrażam, ale wiesz, jest...
Tak, każda morda pasuje do Forda, tak.
Nie, no Ford jest też gówno Ford, Fiat to jego brat, kto kupuje Opla, ten ma hopla, nie takie ten, ale to myślę, że dużo stereotypów, co?
Ja tylko wiem, znam jedno, bo bardzo dużo rozmawiam z chłopakami, którzy mają samochody, bo jeżdżę po zlotach. I jedna jest prawda niepodważalna. Jak dbasz, tak masz. To jest niepodważalna prawidłowość przy tych samochodach. Jeżeli ktoś o coś dba, ma i do tego pała jakąś sentymentem, miłością, bo powiedzmy sobie jedno, samochód jest albo jako środek lokomocji, traktujemy go jak, nie wiem, wrotki, rower, coś takiego, dba nas dowieźć z punktu A do punktu B, ale przychodzi też moment, że niektóre samochody traktujemy inaczej, traktujemy jak swoją kobietę bez mała.
No zdecydowanie, ale to wiesz, ten sam problem jest z Oplami, bo każdy mówi, że rdzewieją. Fordy, no kurde, też rdzewiały, tylko pytanie, które samochody nie rdzewiały. I tutaj, słuchajcie, w odcinku właśnie z Tomkiem z Łodzi, gdzie pokazywaliśmy jego Corvette C3, możecie sobie zobaczyć też zdanie Tomka. Właśnie, jak właściciel dbał, nie? Bo Mercedesy, BMW, te, które się miały zestarzeć, zardzały, poszły na ten, ale dużo ludzi było, mówmy się, bardziej majętnych, którzy mieli kasę na to, żeby mieć dobry serwis, żeby ten samochód lądował w garażu, żeby powiedzmy sobie nie jeździł zimą albo był myty po prostu, nie?
Ja jak jeździłem w latach późnych 80., początek 90. do Niemiec, to mój szwagier zawsze mówił, że tam jest tak, że tam prawnik jest w dobrym guście, jeżeli u prawnika pod domem stoi Mercedes, a u lekarza BMW, czy jakoś tak odwrotnie, ale coś takiego.
No tak, no to jest...
I oni te samochody mieli, aby mieć. I to nie tylko z małymi silnikami. I takie samochody, które się uchowają, powiedzmy Mercedes z 5-litrową V8, czy tam jakieś tam inne Audi, no nie, tam te z V8 czy coś, to są samochody, których jest mało i one mogą się trafić z niedużym przebiegiem i uszanowane. Natomiast egzemplarze popularne, no ja bym tego nie kupił, gdyby to nie było w tych barwach.
Tak, fajnie wygląda, nie?
Chyba żebym zobaczył ją w takim stanie, że ona tak wygląda, no nie?
Mhm.
Po prostu no, są auta, które warto odrestaurowywać, ale przykładowo ja takiej Fiesty w stanie durszlak na pewno bym nie włożył do niej złotówki.
Kasa na robotę, na przywrócenie tego, to jest totalnie bez sensu, więc lepiej znaleźć zdrowy egzemplarz.
Bez sensu. Chyba że ma historię.
Tak, chyba że ma historię. A propos w ogóle cen, bo ja sobie przeglądałem ceny, ja byłem w ciężkim szoku, bo umówmy się, Fiesta odpowiada o Opel Corsa. To jest ten sam wymiar i one w zasadzie konkurowały ze sobą, mimo tego, że niektóre źródła po prostu mówią, że niekoniecznie, czyli Corsa A. I teraz Corsa A w wersji GSI, czyli tej najmocniejszej, jesteśmy ją w stanie kupić za bardzo ładną, za 10 tysięcy euro. Fiesta w tym pakiecie XR2 z tym silnikiem 1.6, no niestety potrafi kosztować już 60-70 tysięcy złotych, czyli no 15-17 tysięcy euro. Więc Ford jest, kurczę, bardziej ceniony od Opla.
To jeszcze jakbyś zajrzał na strony angielskie i irlandzkie, bo akurat tam mam rodzinę, to się wszystko bierze chyba z Escorta, z tego pierwszego, który był bardzo znany na rajdach.
Mhm.
Fiesta przecież potem dopiero weszła.
Tak, no zgadza się,
Pierwszy był Escort. Ten Meksykano czy jakoś tam coś takiego.
tak, no i w ogóle Escort Cosworth, Sierra Cosworth to są też takie tematy, że...
I te Fiesty właśnie XR2, one do dzisiaj można dokupić jakieś tam spoilery i tak dalej. Są takie strony chyba w Hiszpanii, gdzie sprzedają te pakiety takie tuningowe powiedzmy, no nie?
Mhm. Mhm. No dobra, ale wracając do tematu Fiest, 87 rok to są lata produkcji tego modelu.
Tak?
Pi razy drzwi.
Tak, bo w trzecim, w sierpniu chyba była jakoś.
Tak, premiera. No, silniki, słuchajcie, parametry samochodu znajdziecie tutaj. Wrzucimy wam, żeby się o milimetrach nie rozpowiadać. Natomiast auto, które też miało kupę silników benzynowych, miało też silniki diesla. No ten najmocniejszy to 1.6, chyba tam gdzieś koło 90 koni, ale to tak jak mówię, macie to w tym miejscu. To kurczę, fajna taka odpowiedź na potrzeby miejskie, nie? Chociaż to miejskie wiele rodziny pakowało do tego, jeździły też na wyjazdy i wakacje.
Tak, i właśnie w tych modelach bodajże 8.4 były już zastosowane skrzynie pięciobiegowe.
Mhm.
Tu nawet w tej jest zastosowane, jak mi mechanik powiedział, jeden z pierwszych, <laughs> jakby to nazwać, czystości spalin.
A, jakiś katalizator czy?
<laughs> Przy kolektorze jest już jakiś tam niby coś tam, jeśli chodzi o czystość spalin.
Aha. Mhm.
No ale mówię, no tych odmian było dużo. Jeden silnik 1.1 miał ileś tam mocy, 51, 52, 53, tam akurat 55, ale 56 było, prawda?
Tak, bo to zmieniali jeszcze.
Także, ale nie wszystkie były zespolone z czterobiegową skrzynią. Bodajże od 84 roku robili pięciobiegowe skrzynie.
Mhm. No i słuchajcie, wstępik mamy za sobą, to ja bym teraz was prosił, żebyście zobaczyli, jak to auto zostało przerobione, jak to zostało poszerzone. I zaraz dojdziemy w ogóle do związku Forda z marką Gulf, bo myślę, że to jest bardzo fajny związek i bardzo fajna charakterystyka kolorystyczna.
GT.
No właśnie.
I tak.
Dlatego ja czasami nawet z chłopakami z ludzkich Amkarów ostatnio byliśmy na Bełchatowie bodajże.
Mhm.
Był taki event. Ja akurat, że tam oni mają dużo aut amerykańskich, nie ciągnąłem swojej korwety, tylko dla urozmaicenia wziąłem właśnie Gulfika, bo to jest takie wesołe auto.
Tak, słuchajcie.
Show taki.
Jeśli chodzi o Gulfa, no to jest w zasadzie coś takiego jak nasz Orlen, jak BP, tylko z dużo dłuższą historią. O tej historii opowiemy Wam w dalszej części odcinka. Pokażemy również, jakie inne bardzo ciekawe auta grały razem właśnie w barwach Gulfa. Idąc do tematu Corsy. Zobaczcie, ona została tutaj... Fiesty, kurde, co mi z Corsą? Została poszerzona ile? To 10 cm ma to szersze nadkole.
Ja tego nie robiłem, to robił dealer w Niemczech.
Mhm. Okej.
Ja tutaj tylko tak naprawdę to założyłem swoje halogeny, które mi kiedyś zostały z Pajero. I na Moto Weteran Bazar Łódzkim dokupiłem od Czechów, bo Czesi przyjechali, te dolne halogeniki, no żeby to już miało, jak ma ten wygląd jakiś taki w miarę sportowy, to żeby już miał, no nie?
A faktycznie wygląda. Słuchajcie, ja będę gdzieś tam nawiązywał trochę do Opli. Zobaczcie, co tu się stało. Tutaj zapierdzielili metalowe poszerzenia, poszerzające gdzieś o 10 cm auto. Identycznie jak zrobił Irmscher w Omedze Evo 500. Ale żeby znowu felga wyszła nam na zewnątrz, założone są też gdzieś 2-centymetrowe dystanse.
Dystanse są tak, oczywiście, i felga 16.
16, tak. Także żeby to fajnie grało. I zrobili tutaj zarąbiste odcięcie kolorów, czyli tak jak Andrzej mówił, górę mamy totalnie oryginalną, dół jest polakierowany właśnie w barwy Gulfa.
I tam nie ma szpachli.
No, to jest takie ten.
A to później może tam, no bo wiesz,
Tak, to możemy pokazać.
jak wygląda próg czy drzwi.
Także zobaczcie, to zostało polakierowane, tak samo tutaj na drzwiach po prostu jest dołożony dodatkowy lakier. Nieszpachlowane, wszystko jest nienaprawiane. Naprawdę takie auta ceni się i one za chwilę będą warte naprawdę duże pieniądze. Przechodząc do przodu, słuchajcie, to myślę, że charakter auta widzimy bardzo po przednim spoilerze. Się śmieliśmy z Andrzejem, że to taki spychacz do śniegu, ale on też jest całkowicie metalowy. I tutaj fajnie, Andrzej, faktycznie podpowiedziałeś, że on bardzo do Audi Quattro nawiązuje, nie?
Nawiązuje, tak, tak.
I to faktycznie nadaje smaku.
Nie jest przekombinowany.
Fajna rzecz też w tamtych autach była taka, że tu mamy do czynienia z mniejszą Fiestą, nie? Ale ona wyglądowo już nawiązywała do Forda, nie? Tak te auta do Escorta znaczy się. Te auta wszystkie były bardzo podobnie potraktowane. No i mamy tak, w rajdowym klimacie wyścigowym dołożone szperacze. Myślę, że one też nadają fajnego uroku.
No to są zasłania, bo jak jadę, to żeby nie popękały, ale Na Moto Weteran Bazar od Czechów. Czesi przyjechali.
No, w fajnym klimacie to zostało zgrane.
Tak.
Z tyłu, słuchajcie, z tyłu mamy założoną rozpórkę. I w ogóle wiesz to fajne smaczki, bo też wszystko, nawet jak tego nie widać w kolorze, jest zrobione, dograne. Tu Andrzej ma rozpórkę przednich kielichów, natomiast ona jest jeszcze nie zamontowana ze względu na to, że przeszkadza trochę filtr powietrza, który jest na gaźniku.
Też powiem szczerze, że chciałem przemienić ten filtr powietrza.
Naprawdę.
Chciałem założyć na bardziej sportowy, ale ja tak sobie nie bardzo zdaję.
Zobaczcie.
Muszę jakiegoś mechanika.
Jest i gadżet, i wszystko.
No tak, gadżet, że tak powiem, no.
Także musi grać.
Zaobserwowałem, jak chłopaki jeżdżą na te zloty tematyczne, na przykład KDL-i, no nie, to zawsze coś tam mają ciekawego, no.
Łącznie z tym, że słuchajcie, oryginalne fordowskie breloki. Także mordeczki, auto faktycznie ma 90 tysięcy kilometrów.
No.
Wygląda zarą fajnie. A, tu widzę drugi. Ty, Andrzej, tak widzę klimatycznie. Czapeczka, koszulka.
No tak, bo zauważyłem, że na zlotach tak chłopaki robią, no, że jak przyjeżdżają KDL-ami starszymi, to wiesz, jakiś starszy telewizor, jakiś rower. Poza tym byłem teraz właśnie nią na Poznaniu, na Motoshow, co był teraz niedawno, a tak to wiesz, i w Warszawie byłem tym poprzednim, co z tamtego odcinka, Hondą. Lubię jeździć na takie zloty, bo są fajne klimaty, można z kimś porozmawiać, no ale a skoro się wszyscy jakoś utożsamiają z tym klimatem, no to ja też w jakiś sposób.
Jak najbardziej. Zresztą w ogóle Gulf jest bardzo modny, popularny, jeśli chodzi o ciuszki na wszystkiego rodzaju targach. I na jednych z takich targów nagraliśmy specjalnie dla Was auto, które, słuchajcie, jest taką legendą, bo ono wpierdzieliło Ferrari, bo to trzeba tak powiedzieć. Ale o tym aucie, w zasadzie, które jest tutaj, ja patrz, pokażę, GT40, Ford GT40, taka legenda. W tej chwili możecie posłuchać jego historii i dlaczego to było przełomowe auto i dla Forda, trochę przykre dla Ferrari. Łapcie historię i obrazki. Ford chciał kupić Ferrari po to, żeby ogarnęli, powiedzmy sobie, żeby mieć super szybki samochód, żeby wygrywać te. Oni, wyobraź sobie, byli dogadani na 16 milionów dolarów za odkup Ferrari, kiedy no, gdzieś tam Ferrari też do końca nie szło, bo tam Ferrari miało wzloty i upadki, jak to każdy włoski samochód.
Ferrari ich nawet zaprosiło, już byli dogadani, a wykorzystali ich do tego, żeby sprzedać się Fiatowi.
Mhm.
I Fiat podbił po prostu cenę bardzo.
Czyli marketing, taki nowoczesny biznes, ta.
To wiesz, ostry biznes bym powiedział, nie? Natomiast z ciekawostek, no pan Ford się wkurzył.
Tak, biznes.
No i zlecił zrobienie GT40.
I to bardzo.
No, tam było różnych wiele ewolucji. Pierwsze wyścigi im nie poszły, bo po prostu auta nie dojechały. Natomiast reszta faktycznie trzy razy wygrywali, z tego co pamiętam.
Trochę poczytałem, nawet jakiś film oglądałem dokumentalny, więc tam było tak, że z tym pierwszym kierowcą to nawet jak wystartował, drzwi nie mógł domknąć bodajże, ale później kazali mu specjalnie poczekać i wszystkie trzy wjechały na pierwszych miejscach.
Tak, takie rzeczy. Tak, tak.
I jakoś później tam właśnie, że wygrywały, ale było najbardziej jedno z ciekawych tym, że dołożyli Ferrari w ten sposób i nawet, że tak powiem, no tak zmiażdżyli ich tym, że sobie trzy auta wjechały pierwsze, drugie, trzecie miejsce, no nie?
Tak, zdecydowanie.
Także to było takie, no to był...
Kawał historii, o której mogliście usłyszeć, a teraz myślę, że interesuje nas środek samochodu.
Tak.
Po środku pokażemy Wam silnik, co tam jest pod machą, także warto zostać, warto oglądać, a przede wszystkim warto subskrybować i dawać lajki, bo tych lajków musi się zebrać dużo, żeby Andrzej chciał nam pokazać te większe samochody, które widzieliście w poprzednim odcinku i we wrzutce w tym odcinku, a jest naprawdę co pokazywać. Także co, ustalamy limit, musi być 200 lajków pod filmem, 50 komentarzy proszących Andrzeja, żeby ogarnąć resztę aut i będziemy Wam je systematycznie pokazywać.
Bardzo chętnie. Z tego względu, że jak mają stać w garażu, to lepiej, żeby sobie ktoś to jeszcze obejrzał, zobaczył.
A wiesz co, bo każdy kolekcjoner to jest taki ekshibicjonista trochę, że się chce pokazać samochody. Ja tak mam, że ja po prostu, wiesz, nie chcę zachować tego dla siebie. Ty widzę, że też, nie?
Tak, ja naprawdę szanuję, lubię samochody.
Na zloty, na...
Ja na przykład, no może to się wyda dziwne, ale ja tym samochodem bym na rajd nie pojechał. Jak i tamtym z tamtego poprzedniego odcinka, tą Hondą. To są samochody, żeby je mieć.
Tak? To...
Po prostu już mieć, zachować. Nie wiem, może zostawię synowi, bo jest akurat w wieku, urodził się wtedy ta Honda.
Mhm.
Bardzo możliwe, że mu zostawił.
Aha, okej.
To 83 rocznik. Może zostawi potem wnukowi, no nie, wiesz, no.
No tak, może być to taka rodzinna historia. Chociaż ja ci powiem szczerze, że ja w autach lubię właśnie czuć je. Czuć je prędkość, jeździć nimi w tych starych tak samo. I no ja akurat twierdzę, że są do jeżdżenia, nie?
Tak, ale ja już swoje, jak to się mówi, wypiłem, przejeździłem, także teraz trochę wyhamować.
Wyjeździłeś. Dobra. Lecimy do środeczka. Andrzej nam pokaże, co ciekawego jest na konsolecie i jakie fajne wyposażenie ma to auto.
Proszę. Tak więc, a propos wyposażenia, no. <laughs> Fajnie się o tym mówi, bo jest go tak niewiele, że nam zajmie to dosłownie chwilka. Chociaż z ciekawostek. Grzany fotel kierowcy, co jest naprawdę rzadkością, no może na Skandynawię było to jakieś tam częściej to stosowano. Skrzynia pięciobiegowa, to żeśmy mówili wcześniej. Zapalniczka, którą Jak widziałem w poprzednich waszych odcinkach,
Tak, ja się jaram tym generalnie, że wiesz, że jest auto niepalone.
jest nówka. To samo z popielniczką jest. Poza tym, no co no, zwykła tititka, która też działa, migacze awaryjne, zmiana długich i jak to w szwedzkim samochodzie, jak ją odpalimy, to po prostu od razu palą się światła. No i że cały czas mamy zapalone światła. Ręczny też działa, co w takim samochodzie nie zawsze jest oczywiste, ale to można zobaczyć.
No trzyma, trzyma, tak, faktycznie. Super, a wiesz co,
Dmuchawa również. Tu jest, mamy włączanie świateł, czy drogowe, migacze, no to wiadomo. No Fiesta jest naprawdę bardzo prosta. Miałem kilka Fiest i powiem szczerze, że zawsze, prawie każda Fiesta, może ktoś to ma przyzna mi też rację, albo po prostu ja miałem takiego pecha albo coś, bardzo powoli rusza strzałka wskaźnik paliwa. Naprawdę nie wiem, czym to jest spowodowane, ale każdego Forda, jakiego miałem, może nie każdego, nie pamiętam jak było w Sierrze, nie pamiętam jak było w Grenadzie, ale te strzałki we Fiestach to po prostu chodzą jakby spały i dopiero się budziły. Tak działają. No cóż tam, ogrzewanie przedniej szyby, nie, przepraszam, <laughs> widzicie jak poleciałem nowoczesnością, ogrzewanie tylnej szyby, jakiś tam spryskiwać czy coś, no nie.
możesz go zgasić? A powiedz mi, co to jest, Andrzej, to czerwone pod kierownicą?
Bardzo proste.
To jest regulacja wysokości?
Nie, to tym otworzymy maskę.
Ale bajer, to wiesz co?
Tym otworzymy maskę i już mamy otwartą.
No dobra.
Szyby na korbę, także i to jest cała, że tak powiem, nie było co psuć. Nie było co psuć. O, światełko też mamy, działa. No takie podstawowe rzeczy jak na tamte czasy. W niektórych samochodach widzę w nowoczesnych, moja żona ma Fiestę MK7 i nie ma tej rączki. No nie wiem, nie zauważyłem, może bym kupił inną, no nie, ale naprawdę jak się jedzie, to ta <laughs> rączka jest przydatna. Może to śmieszne, ale dla pasażera.
Ale wiesz dlaczego tak jest?
Bo poduszki pewnie są boczne.
Nie, to poduszki poduszkami. Jedna rączka mniej w milionie aut to jest milion rączek mniej.
Aha. No Ford poszedł w takie oszczędności.
Myślę, że każde.
Każda marka chyba. No i to tam. Oczywiście ta pizzerka w tym samochodzie z boczkami, ze wszystkim tutaj, wszystko jest w oryginale. Kierownica też jest w oryginale. No ja po prostu lubię takie auta.
No i słuchajcie, jeżeli mamy już otwartą maskę, to nie pozostaje nam nic innego, jak zobaczyć faktycznie, co jest pod machą. Chodźcie. A teraz to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli serducho samochodu. Chociaż tutaj może nie jest jakieś wielkie, ale oryginalne, bez przeszczepu, tak?
Bo w oryginale. Bez przeszczepu.
Czyli 1.1, 60 koni plus minus, 55, dobra.
Tak, 1.1. Nie, 55. Tak.
Z tymi koniami z tamtych czasów to jest różnie.
Tak.
Ale ty, kurczę, ładnie, kurczę, utrzymany silnik. No widać, że to 90 tysięcy, niepozalewany.
Nie no naprawdę, kurczę. I gaźniczek, tak? Z gaźnikiem problemy?
Tak, gaźnik i znaczy problemy. To jest, ja nawet nie znam tak od strony technicznej, wiem, że tam kolega z forum Fiesty MK2 mówił mi, że to jest ten gaźnik właśnie z szufladą, że jest to wersja na Szwecję, że to jest jeden z pierwszych fordowskich, że tak powiem, EGR-ów tutaj zamontowanych, takie coś.
Okej.
No, że są to w ogóle gaźniki do ogarnięcia, że prosty aparat zapłonowy i tak dalej. No z tym tylko, że na przykład ja rano tak, z ssaniem są jakieś tam problemy, no nie? Natomiast jak ona już troszeczkę temperatury złapie, to jeździ bardzo dobrze. No to są właśnie te EGR-y i w przyszłości mam zamiar, nie chcę na razie nic ruszać, bo mi to nie przeszkadza.
Mhm.
Trudno, tą minutę poświęcę, żeby ten samochód mi się trochę nagrzał. Niech ona tak będzie w oryginale jak jest, bo to można usunąć, ale można też naprawić. Może kiedyś zrobię to, żeby... Na razie pali, chodzi.
No i dobrze, i lepiej trzymać to w oryginale.
Tylko że rano ją troszeczkę przylewa.
No ale to tak czasem jest.
I to wszystko.
Ale zobaczcie akcję. Mały samochód, silnik no okej, też nie za duży, ale tu jest tyle miejsca, że wszystko można zrobić bez tego, bez jakiegoś tam większego rozbierania. Pewnie teraz problem z mechanikami, co? Jak
Szczerze mówiąc, to jest problem. Ja jak miałem pierwsze samochody amerykańskie, byłem przekonany, że pojadę gdziekolwiek na wieś. Ktoś, kto ma zwykły ciągnik lub nawet bronę i inne urządzenia rolnicze, że wyjdzie mi pomoże, no nie? Bo ogarniali przecież kiedyś Żuki, Nysy, prawda, Warszawy. Okazuje się, że nie, że dzisiaj już tego pokolenia praktycznie nie ma. Dzisiaj, jeżeli wyjdzie mechanik, to wychodzi z laptopem i się pyta, gdzie on się ma podłączyć.
o, znaleźć dobrego mechanika to jest cud. A przecież amerykańskie samochody były tak konstruowane, żeby to mógł każdy też naprawić, nie?
Topornie, proste, tak, tak.
Ale to też co ludzie robili z naszymi polskimi wytworami fabryk, czyli duży Fiat Polonez Syrena. Przecież każdy mechanik z zamkniętymi oczami rozkładał, składał silnik i nie było problemów. Problem jest teraz, gdzie jest dużo młodzieży, która faktycznie nowe auta teoretycznie naprawić, wymienić element, nie? Bo teraz się nie naprawia, tylko się wymienia. A jak dasz im właśnie coś starszego, typu wymienić stary łańcuch rozrządu, aparat zapłonowy, ustawić zapłon, to pojawia się, słuchajcie, problem.
Już w Niemczech kiedyś spotkałem się z taką opinią, że Niemcy nie mają mechaników, tylko oni mają monterów, wymieniaczy.
Monterów.
On po prostu jedno wymontowywuje, drugie zamontowywuje. U nas przykładowo jeszcze byli mechanicy. Naprawdę byli mechanicy, którzy potrafili ci odpiąć przewód hamulcowy. Ja na przykład mogę teraz powiedzieć o przykładowo Nissanie Patrolu.
Mhm.
Przewód hamulcowy mi poszedł, pojechałem do swojego mechanika, on mówi, słuchaj, to jest identyczny jak od Skody. Identyczny, może jest pół centymetra krótszy.
Tak.
Już nie powiem, ile chcieli w Nissanie za ten przewód, ile kosztował w Skodzie.
<laughs> Z 10 razy tyle pewnie, ale to...
I oczywiście pasował.
Tak. Ale zobacz, ja tu jestem w ogóle pod wrażeniem tego elementu. Wygląda na oryginalną naklejkę na układzie wspomagania hamulców. No to naprawdę...
I on też podobno coś odpowiada za gaźnik, za jakieś podciśnienia tam, no nie?
No ale z podciśnieniami to jest... No tak, bo tutaj... Nie, no to z układu dolotowego wchodzi...
Niby proste, <laughs> ale trochę pogmatwali.
No to wszystko jest...
No.
Wszystko jest...
Żeśmy się starali go po prostu uszczelnić, te wszystkie syczenia, powymieniać rurki. No naprawdę to było dużo rzeczy, które żeśmy wymienili, ponieważ ja chciałem jeździć. Ja nie chcę stać na drodze, bo to jest tak trochę... Trochę to nie wygląda, jak jedziesz i takie auto stoi, bo jest awaria.
Tak, bo to jest od razu pośmiewisko dla ludzi, którzy mówią, że nie, stare samochody są bez, stare samochody w ogóle nie powinno się używać, bo one się psują, nie?
Tak, dlatego ja lubię jeździć. Ja we Fordzie powiem jeszcze jedną przypadłość, hamulce. Ford nie może stać.
Mhm.
Organ nieużywany zanika. W Fordzie zanikają hamulce, blokują się, trzeszczą. Ja tutaj wszystkie hamulce musieliśmy robić.
No tak, to jest...
Kompletnie. Robiliśmy wszystkie hamulce, bo też za długo stało, mówię, jakieś uszczelnienia, jakieś rurki, coś. No niestety, to jest stary samochód. A sam dobrze wiesz, Miłoszu, że jak masz dużo tych samochodów, to no nie nadążysz nimi jeździć. I przykładowo teraz porobiłem wszystkie wymiany oleju, a na przyszły sezon, co ja przejechałem? 1000 kilometrów i na przyszły sezon należałoby znowuż to zrobić, chociaż nie wiem, czy będę robił, bo jak lejesz dobry olej, niedużo jeździsz, nie używasz tego samochodu do sportu, to przejechać ta 50 kilometrów do Rawy, czy do was do Łowicza, czy gdziekolwiek na zlot, to nie jest...
Tak, to jest... Nie przesadzajmy, nie? Tak. No. Tego ja, wiesz co, ja powiem ci szczerze, w roku mam...
I to jest stary silnik.
No zdecydowanie. I to wiesz, na czym to jeździło? To jeździło na wielkim, za przeproszeniem, G kiedyś, bo parametry nie były takie olejów. To były gorsze oleje i tak dalej. Ale podpowiem ci, ja na przykład sobie robię kalendarz na cały rok, mamy 52 tygodnie i wyciągam jedno auto co tydzień. I zima jest trochę taka rozstawiona i naprawdę daje to dużo frajdy.
Aha.
Ja ci powiem, gratuluję ci w ogóle stanu tego auta, bo tutaj gdzieś tam może są jakieś rzeczy, które zawsze można poprawić, ale kurde, zobaczcie, co pod maską jest, śruby, te generalnie ocynki złote z tamtych lat, to widać, że naprawdę tutaj za dużo ludzi się do tego nie dotykało i wygląda to no mega autentycznie, nawet nie ma jakiejś patyny na tym, tylko po prostu no normalne.
Miłosz, jeszcze chciałem ci, Miłoszu, powiedzieć, że, bo ty masz, bardziej gustujesz w Oplach, ale a propos Forda, zobacz. Zawsze mnie to <laughs> denerwowało we Fordach.
Mhm.
Widzisz, <laughs> klemy, no nie?
Inna klema, no.
Ale zobacz, jak migacze łatwo się wymienia. Jaki dostęp do żarówek. No pokaż mi to dzisiaj w tych nowoczesnych autach, kurczę.
Tak, zdecydowanie, no, zdecydowanie.
Dostęp do żarówek. No ale te bieguny i te <laughs> ich klemy we Fordzie, no to <laughs> mistrzostwo świata. No ale tak mają.
Zdecydowanie, tu jeszcze konserwa stara. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Dobra, moi drodzy, co dobrego, to dobrego. Serducho obejrzane. Teraz czas się przejechać. Zobaczymy, jak to jeździ.
No i co? Co dobre się kończy. Czas podziękować. Andrzej, ci chciałem serdecznie podziękować za udostępnienie pokazania swojej kolekcji, tego auta przede wszystkim. Proszę bardzo, to nie wiem, czy garaż, czy
Bardzo, bardzo Ci dziękuję, Miłoszu. Dziękuję w ogóle Poczuj Klasyka. Myślę, że bardzo fajna, no taka zajawka, no nie wiem, to jest już chyba naprawdę, proszę mi wierzyć, tak, choroba i dobrze, że tych ludzi jest coraz więcej, którzy w jakiś sposób wychodzą z domu, bo większość, którzy kochają klasyki, siedzą w domu, a ty żeś z niego wyszedł i namawiasz do tego też innych i to jest chyba bardzo, bardzo ciekawe i w tym kierunku to powinno chyba iść.
choroba. Dzięki śliczne za miłe słowa. Słuchajcie, lajki, subskrypcje. Jestem przekonany, że Wam się podobało. Chcecie zobaczyć więcej fur Andrzeja? Dajcie znać, co byście chcieli w komentarzach. Jeżeli czegoś nie dopowiedzieliśmy o tym aucie, też napiszcie to w komentarzach, bo pamiętajcie, mamy 20-30 minut na to, żeby coś powiedzieć. Nie wszystko się zmieści. Także wszystko jest po to, żebyście również wy wyrazili swoje opinie i swoje zdanie. Do zobaczyska z następnym autem Andrzeja.
Dziękuję.